Moja córka właśnie wróciła do domu, ale problem w tym, że powiedziała do mojej żony: Mamusia, kiedy byłaś w pracy przez 2 dni, przyszła do nas bardzo piękna pani, żeby odwiedzić tatusia i... Zanim jednak zdążyła dokończyć, moja żona przerwała jej i powiedziała: Kochanie, dokończymy tę historię, kiedy tatuś wróci do domu, dobrze? I tak czekali, aż wróciłem do domu. Gdy tylko wszedłem do mieszkania, powiedziałem: Kochanie, umieram z głodu, co dzisiaj na obiad? Na co moja żona odpowiedziała: Kochanie, dzisiaj przygotowałam coś naprawdę wyjątkowego tylko dla ciebie. Poczekajmy tylko, aż nasza kochana córeczka zejdzie na dół i zjemy wszyscy razem. Po chwili nasza córka zeszła na dół i gdy już mieliśmy zaczynać kolację, moja żona spojrzała na nią i zapytała: No dobrze, skarbie, co to mówiłaś o tatusiu i tej pięknej pani? Kiedy to usłyszałem, serce zaczęło mi bić szybciej, a córka chwilę pomyślała i odpowiedziała: Mamusiu, kiedy byłaś w pracy przez 2 dni, przyszła do nas bardzo piękna pani, żeby odwiedzić tatusia. Tatuś powiedział mi, żebym cicho bawiła się w salonie, podczas gdy oni poszli na górę do sypialni. Ale ja za nimi poszłam i zobaczyłam, jak się przytulają i całują. Potem wskoczyli na łóżko i... Zanim zdążyła dokończyć, wtrąciłem się i powiedziałem: Kochanie, mogę wszystko wyjaśnić. Na co moja żona ze spokojem odpowiedziała: Zamknij się, jutro dzwonię do mojego prawnika. Skarbie, kontynuuj historię i powiedz nam, co było dalej. Nasza córka uśmiechnęła się i powiedziała: A potem zrobili dokładnie to samo, co ty i wujek Johnny 2 lata temu.